Witam wszystkich oglądających bardzo serdecznie na kolejnym wywiadzie z cyklu Znani nam nieznani. Dziś moim gościem jest aktor Piotr Zelt.
Dzień dobry.
Witam pana bardzo serdecznie i dziękuję za przyjęcie zaproszenia.
Bardzo mi miło.
Panie Piotrze, już niebawem w Londynie, a zaraz potem w Warszawie premiera spektaklu Kochanie na kredyt, w którym gra pan jedną z ról. W kogo wciela się pan tym razem?
Postać ma na imię Łucjan. Jest pomocnikiem, ochroniarzem komornika, który przychodzi wyegzekwować dług należny.
Mhm.
No i jest to postać charakterystyczna. Znowu mam trochę zabawy przy konstruowaniu
Mhm.
tej, tej roli, bo parę razy w życiu już mi się zdarzało grywać jakieś takie charakterystyczne, bardzo wyraziste postaci. Tym razem jest podobnie. No ale Łucjan no nie jest taki oczywisty. Później się okazuje parę, parę ciekawych faktów z jego przeszłości, które jakby troszeczkę zmieniają, myślę, wi- jego wizerunek w oczach oglądających i również postaci dramatu.
Mhm.
Także, <laughs> no ale tego już nie zdradzę. Zapraszam na spektakl.
Mhm. Ale chyba gdy postać jest nieoczywista i gdy kryje w sobie jakąś tajemnicę, to też dla aktora jest większe wyzwanie zawodowe.
No tak, zawsze, zawsze jest ciekawiej. Takie postaci, które są charakterystyczne, często negatywne postaci, te czarne charaktery.
Mhm.
Aktorzy lubią grać takie role, bo one są bardzo wyraziste, określone. Jest z reguły dużo ciekawszy materiał aktorski, tak, niż w przypadku tych takich mdławych, często e, pozytywnych bohaterów albo jakichś tam takich romantycznych kochanków.
Mhm. Jest co grać.
Nie, to z reguły jest po prostu ciekawszy materiał.
Mhm. A jaka była pana pierwsza reakcja, gdy przeczytał pan scenariusz Kochania na kredyt?
Mnie się ta sztuka spodobała w całości, kiedy sobie przeczytałem scenariusz. Myślę, że jest dowcipna, jest inteligentnie napisana, są dosyć fajne, błyskotliwe dialogi, co nie jest takie oczywiste w dzisiejszych czasach, bo różnie to bywa.
Mhm.
I co jeszcze? No Łucjan niewiele mówi, więc to mi się rzuciło w oczy, że Łucjan <clears throat> specjalnie wymowny nie jest. No, Łucjan ma pewną przypadłość, bo się po prostu jąka, to mogę zdradzić.
Mhm.
W związku z tym może dużo do powiedzenia nie ma, ale trochę to trwa, zanim to wyartykułuję.
Mhm.
<laughs> Myślę, że powinna być to fajna zabawa dla widzów.
Nie jest to głupia e, sztuczka taka sobie, czy takie farsidło, e, tylko jest to mm, komedia, ale z pewnym przesłaniem, gdzieś tam myślę też do refleksji.
Mhm.
No to fajnie.
Czyli, czyli długo nie trzeba było pana namawiać do tego, żeby przyjąć tę propozycję?
Nie no, w bardzo dobrym towarzystwie i z Olafem Lubaszenko, którego no niezwykle cenię jako człowieka, jako aktora, człowieka niezwykle inteligentnego, błyskotliwego. Znamy się od lat, więc no, bardzo się ucieszyłem z tej propozycji i, yy, i podjąłem wyzwanie.
Mhm. No jak już wspominałem, niebawem premiera w Londynie, a później pierwszego grudnia w Warszawie na deskach Teatru Żydowskiego, więc rozumiem, że wszystko już zapięte na ostatni guzik, próby na finiszu, czy niekoniecznie?
No, próby, znaczy przedstawienie, jeżeli chodzi o inscenizację, e, można powiedzieć, że jest zamknięte, czyli, czyli jakby sytuacyjnie ono jest ustawione od początku do końca. Natomiast no teraz jeszcze to, co jest w komediach, w farsach i w komediach również bardzo ważne, jest zbudowanie rytmów e, odpowiednich, e, żeby to wszystko gdzieś tam wyciągnięcie puent, żartów, e, te rzeczy, które są, są no najistotniejsze w tego typu repertuarze. No i to teraz pewnie będziemy to, to dopracowywać.
Dopracowywać.
Zawsze jest tak, że w tym przypadku y, ostatnią taką kropkę nad i stawia widz w tego typu repertuarze.
Mhm.
I, i reżyseruje w pewnym sensie, współreżyseruje troszeczkę spektakl widownia.
Mhm.
Swoimi reakcjami e, oni też budują rytm, widzowie, więc e, nie da się tego inaczej zrobić i zwykle grywa się farsy i komedie, e, grywa się kilka przedstawień z widownią przedpremierowych, po to, żeby właśnie z widzami to e, sprawdzić i ten rytm się wtedy przedstawienia układa.
Rozumiem, że po premierze ruszacie w Polskę ze spektaklem.
No tak, na pewno sobie troszeczkę po Polsce pojeździmy z tym przedstawieniem, takie są plany. Ja się cieszę. Ja no, przed laty jeździłem bardzo dużo. Z kabaretem, ze spektaklami. W ostatnich teraz no, dwóch, trzech latach, trzech latach zdecydowanie mniej. Kiedyś byłem przyzwyczajony wręcz do tego.
Mhm.
To okropne dla, dla partnera życiowego jest, bo kiedy człowiek przywyknie do czegoś takiego, to jak tydzień siedzi w domu, to już zaczyna go, zaczyna go <laughs> męczyć.
<laughs> To już się nudzi.
No bo rzeczywiście był taki okres w moim życiu, że na siedem dni tygodnia cztery dni byłem w domu, a trzy dni byłem w trasie. I to właściwie było regularnie przez trzy lata. To właściwie to tak było no prawie, prawie regułą.
Mhm.
Yy, także cieszę się, że troszeczkę pojeździmy po Polsce. Zresztą ja bardzo lubię spotkania gdzieś tam w różnych rejonach Polski. Mam swoje teorie na temat tego, jak widzowie reagują i gdzie jest jaka widownia, w jakim regionie Polski.
Mhm.
Bardzo lubię grać na Śląsku. Myślę, że Ślązacy to są moim zdaniem bardzo weseli, skorzy do, do uśmiechu ludzie i wdzięczna widownia. Kraków jest zawsze dla nas, dla, dla Warszawy, dla aktorów z Warszawy trudnym miejscem, bo Kraków jest dosyć nieufny i krytyczny.
Mhm.
Kiedy przyjeżdżają aktorzy z Warszawy i coś tam próbują, próbują e, pokazać. Ale wcale nie jest to tak, że, że zawsze się spotykamy z chłodnym przyjęciem. Nie, nie, absolutnie nie, ale jest krytyczny.
Mhm.
No różnie to tam bywa w różnych rejonach Polski, ale bardzo to lubię.
No właśnie, pan w swojej karierze zawodowej grał i na wielu, na deskach teatralnych wielu teatrów i w Warszawie, i poza Warszawą. I kiedy rozmawiałem tutaj z Agnieszką Sienkiewicz, która również gra w Kochaniu na kredyt, powiedziała mi, że dla niej teatr to jest fundament aktorstwa.
Mhm.
I czy pan uważa tak samo?
No to bardzo się cieszę, że moja młodsza koleżanka takie, takie zdanie powiedziała. Ja absolutnie się pod tym podpisuję. Obydwiema rękami, bo ja w tym zawodzie właściwie nie wyobrażam sobie funkcjonowania bez wychodzenia na scenę przed żywą widownię. I naprawdę teatr sprawia mi chyba największą frajdę, bo no, są różne obszary naszego, naszego działania w ramach, w ramach zawodu aktora, bo jest i radio, i dubbing, i y, granie w serialu, w filmie. To też się trochę różni jedno od drugiego, y, oczywiście. Mm, ale właśnie wychodzenie na scenę przed żywą widownią to, to, to zdecydowanie jest fundament aktorstwa. To tutaj tak, Agnieszka bardzo mądre zdanie powiedziała, ja się pod tym podpisuję.
Mhm. A bardziej ciągnie pana do tych ról dramatycznych, poważniejszych, czy do tych komediowych? No bo zdecydowanie częściej obsadzany jest pan w tych komediowych rolach i zdecydowanie częściej możemy pana oglądać w takim repertuarze. A co pan woli prywatnie?
No tak się porobiło, bo ja pewnie no, niewielu widzów wie, bo szerokiej widowni nie byłem może wtedy e, tak bardzo znany. No, w Warszawie na pewno wielu, wielu e, teatromanów wie i pamięta. Ja przez osiem lat byłem aktorem teatru dramatycznego w Warszawie. Właściwie grałem wyłącznie repertuar poważny i klasyczny. Szekspir, Słowacki, e, Czechow, <laughs> same takie rzeczy. Niezwykłą frajdę i przyjemność mi sprawiało, kiedy był ten płodozmian, kiedy mogłem grać i tak, i tak.
Mhm.
Kiedy zdarzało mi się grywać i komediowe rzeczy, i, i poważne. Chociaż wtedy było tak, że grałem w teatrze właściwie wyłącznie poważne, ale zaczęło się, zaczęła się przygoda z trzynastym posterunkiem i, i z, z planu trzynastego posterunku przyjeżdżałem do, do teatru i zanurzałem się w świat Czechowa, <laughs> więc to była kompletna schizofrenia.
Mm, chciałbym, żeby teraz też tak było, ale to nie jest takie proste, bo troszeczkę jednak nasz rynek jest skłonny do szufladkowania. Tak jest wygodniej, tak jest łatwiej, tak jest bezpieczniej. Dla wielu reżyserów, producentów takie skojarzenie, że a tam się gdzieś tam w tym się sprawdził, to idziemy utartą ścieżką.
Mhm.
Szkoda, że tak jest, bo, bo też bym chciał sobie zagrać jeszcze i w poważnym repertuarze i mam nadzieję, że jeszcze mnie to spotka. Muszę troszeczkę za tym samemu pochodzić po prostu.
Mhm. W jednym z wywiadów przyznał pan, dostanie angażu w dobrym teatrze jest obecnie rzeczą arcytrudną. Dlaczego? Jest za dużo aktorów, nie ma dobrych teatrów, jest za mało teatrów?
Nie, nie. Myślę, że teatrów nie jest za dużo, ani za mało. Jest w sam raz, albo, albo może nawet troszeczkę, troszeczkę się czasami wydaje, że za dużo. <laughs> Natomiast rzeczywiście dostanie etatu w teatrze jest niezwykle trudne w tej chwili. Tych teatrów dotowanych z etatami stałymi jest coraz mniej w Polsce. Ale ja nie uważam, że to jest źle.
Mhm.
Ja uważam, że w naturalny sposób jednak, mimo wszystko, kiedyś tak nie myślałem, ale <laughs> teraz zmieniłem zdanie, że jednak większość teatrów to powinny być teatry impresaryjne, że to rotacja ludzi, aktorów, którzy są angażowani do roli, e, powinna być większa. To takie zamknięte mm, światki, e, zamknięte zespoły, to często buduje frustrację, jest mało twórcze. Często jest tak, że te teatry tak troszeczkę przymierają, przysychają. E, gdzieś tam w tym zespole się tworzy jakaś taka hierarchia niezdrowa. E, różnie to bywa. Oczywiście no, bywa fantastycznie, no bo są wspaniałe teatry, choćby w Warszawie, jak Teatr Współczesny, Teatr Powszechny, Teatr Narodowy, e, ze stałymi zespołami i, i, i świetnie funkcjonują.
Mhm.
Natomiast no, różnie to jest.
Mhm. A gdy pan, a gdy pan zaczynał, było inaczej? Łatwiej było ten etat?
Nie, nie, było bardzo trudno. Myślę, że teraz jest jeszcze trudniej. Było bardzo trudno, mnie się poszczęściło. Mnie wypatrzył na festiwalu e, spektakli dyplomowych e, pan Maciej Prus, który był wtedy dyrektorem Teatru Dramatycznego i zaproponował mi angaż, ale to była rzadkość. To w ogóle pff, marzenie ściętej głowy, żeby coś takiego dostać.
Mhm.
Ja się niezwykle ucieszyłem. On wtedy walczył jeszcze, bo tam cała taka batalia była o ten teatr. Wiktor Kubiak, producent Metra, próbował ten teatr przejąć, stworzyć ten teatr prywatny z tego. Pan Maciej Prus bronił zespołu, bronił teatru, żeby ten teatr został teatrem no, miejskim i, i, ta, i żeby ten zespół nie został rozwiązany.
Mhm.
Tam całe się odbywały wtedy batalie. Ja w ten kocioł wpadłem prosto ze szkoły.
Nie wiadomo było, co będzie. Poszedłem jeszcze na rozmowę do pana Kazimierza Dejmka, świętej pamięci, do Teatru Polskiego.
Mhm.
Pan Dejmek sobie siedział, rysował sobie jakiegoś tam maszkarona ołówkiem, przyglądał mi się bacznie w gabinecie. Mówi, no słyszałem o panu, tak, tu rozmawiałem z panem Maciejem Prusem. I on, umówmy się tak, że jeżeli pan Maciej Prus przegra tę bitwę o teatr dramatyczny, to ja pana przyjmę.
Mhm.
No ale pan Maciej Prus wygrał.
Wygrał.
I zostałem w Teatrze Dramatycznym.
Mhm. Oprócz tego, że cały czas pan gra, wykłada pan również w Warsa- Warszawskiej Szkole Filmowej. E, I czy gdy ma pan kontakt z studentami, gdy prowadzi pan z nimi zajęcia, to przypominają się panu trochę czasy e, swoich studiów, studiowania w Szkole Filmowej w Łodzi?
Tak, oczywiście przypominają się i ja w ogóle staram się te dobre rzeczy i te dobre wzorce gdzieś tam tym naszym studentom zaszczepiać. My im kładziemy do głowy cały czas e, takie rzeczy, które nie są oczywiste dla nich. Tym bardziej, że to jest szkoła prywatna, płatna, więc im się tym bardziej wydaje, że im się coś należy, bo płacą.
Mhm.
I to proszę teraz.
Mhm.
Że nie, że, że wybranie takiej drogi, że studiowanie w szkole teatralnej na kierunku aktorskim to jest, to musi być pasja, to jest wybranie pewnego sposobu na życie. To jest bardzo poważna decyzja. Trzeba się temu poświęcić. I wielu ludzi yy, młodych, którzy tam do nas przychodzą, jest zaskoczonych i często rozczarowanych. Niektórzy rezygnują, dlatego że zaczynają zdawać sobie sprawę z tego, że to nie jest yy,
Świecenie twarzą na ekranie?
świecenie twarzą na ekranie i w kolorówkach jakiś bycie celebrytą, nienawidzę tego słowa.
Mhm.
Nie, tylko to jest po prostu ciężka praca, to są wyrzeczenia, to jest ciągły stres, niepewność. Z tym się trzeba, z tym sobie trzeba po prostu radzić i na to trzeba być gotowym.
Mhm. A gdy pan myśli Łódzka Szkoła Filmowa, to jakie pierwsze wspomnienie przychodzi panu do głowy?
Mm, To bardzo... Nie, nie odpowiem jednym zdaniem. To był bardzo szczęśliwy czas w moim życiu. Fantastyczny, absolutnie.
Mhm.
My nie wychodziliśmy z tej szkoły praktycznie od rana do wieczora. Było bardzo dużo zajęć, później siedzieliśmy w szkole, próbując jeszcze sceny. No, to rzeczywiście był taki okres, kiedy ja w ogóle byłem wyjęty troszeczkę ze, ze świata.
Mhm.
Ta szkoła, ta szkoła stała się światem na długi czas. Spotkałem tam e, kilku naprawdę kapitalnych profesorów, między innymi panią Ewę Mirowską, która była, mm, która była opiekunem mojego roku, ale też fenomenalnego aktora łódzkiego, Bronisława Wrocławskiego, mm, z którym miałem zajęcia, świętej pamięci pana Michała Pawlickiego. No było tam naprawdę paru profesorów cudownych.
Mhm.
No. Ta atmosfera w szkole była wtedy rzeczywiście świetna. Tam nikomu się nie chciało z tej szkoły wychodzić. Myśmy cały czas byli ze sobą. Nie wiem, czy teraz tak jest. Chyba nie.
Mhm.
Chyba nie. Ale wtedy tak to wyglądało.
No właśnie, teraz też pan jest w szkole filmowej, tylko już teraz jako profesor, jako wykładowca mhm. po tej, po tej drugiej stronie. I czy w związku z tym nie myślał pan czasem o, o reżyserii? No bo tam ze studentami, podejrzewam, prowadzi pan zajęcia, pokazuje im pan też jak grać, więc jakby od tych y, jakichś tam sytuacji, scenek, z które z nimi pan odgrywa, do reżyserii wydaje mi się nie jest tak daleko, więc może coś w tym kierunku. Aktorzy obecnie bardzo często reżyserują i Cezary Pazura, i Kuba Przebindowski, Emilian Kamiński.
Tak, cały czas o tym myślę i to jest y, jakoś tam, ja z pewną pokorą podchodzę do, do tego tematu, z, zbieram doświadczenie cały czas, gdzieś tam traktuję to, żeby się studenci nie obrazili, ale trochę jak taki poligon. Ale prawda jest taka, że, że no ja się też bardzo wiele uczę, dzięki temu, że ich uczę.
Mhm.
Bardzo wielu rzeczy się dowiaduję, obserwuję ten zawód troszeczkę od innej strony, od drugiej strony, <clears throat> bo muszę zainscenizować scenę, muszę je wyreżyserować, więc to jest taki mini poligon dla mnie reżyserski.
Mhm.
I coraz bardziej skłaniam się do myśli, żeby, żeby się za tę reżyserię wziąć w przyszłości. Zbieram doświadczenie, tak naprawdę coraz mm, większe formy udaje mi się tutaj wyreżyserować. Coraz jakoś tam sprawniej to chyba idzie i jeszcze nie czuję się gotowy, ale, ale myślę, że jeżeli będzie, wpadnie fajny tekst, będzie dobry pomysł, to, to się zmierzę z tym.
Mhm. To nie mówię nie. Mhm.
Mhm.
Jednak zanim zajmie się pan reżyserią, mam nadzieję, że do pana dorobku zawodowego wpadnie jeszcze kilka ciekawych ról. E, obecnie przede wszystkim można oglądać pana w teatrze, bo i wkrótce Kochanie na kredyt, i jest Klatka Wariatek w Teatrze Komedia.
Tak.
E, a co z telewizją? Nie tęskni pan trochę za graniem przed kamerą? No bo to jednak telewizja, filmy wykreowały pana, pana popularność. A teraz e, trochę mało pana w, w telewizji i w filmach.
No zdecydowanie mało. No, no, pff. Na to niespecjalnie potrafię w tej chwili cokolwiek poradzić. No gdzieś tam y, staram się przypominać moją osobę <laughs> tu i, tu i ówdzie, ale to tak idzie, to idzie takimi falami.
Mhm.
No. Było kilka sezonów teraz pracy w, w serial, przy serialu Szpilki na Giewoncie, kiedy te szpilki no, przestały być kręcone z powodów różnych. No to znowu zapadła taka, taka cisza na tym polu.
Mhm.
Mam nadzieję, że coś się odetka. No generalnie jest bardzo niedobry moment znowu na rynku, bo robi się dużo mniej, znowu nie ma pieniędzy, tylko jeszcze bardziej nie ma niż wcześniej. Nie, robi się coraz mniej, troszeczkę jest takich, też mam wrażenie czegoś takiego, co nie wiem jak nazwać, no, stajniami.
Że są gdzieś tam jakieś takie stajnie aktorów się podtworzyły i gdzieś tam troszeczkę to jest cały czas obracanie tymi samymi twarzami.
Mhm.
Czasami być może trochę trudno się w to wszystko wbić. Ale mam nadzieję, że to się uda jakoś pokonać, no, przebić. No. Były momenty, że naprawdę straszyłem z ekranu w dużych ilościach, więc dobrze, no może niech teraz troszeczkę widzowie odpoczną, może za moment się zdarzy coś.
Mhm. <laughs>
Tak, bardzo mi brakuje bycia przed kamerą.
Mhm.
Bardzo, bardzo za tym tęsknię i chciałbym.
Mhm. Czyli rozumiem, że jest pan otwarty na nowe propozycje i czeka na ciekawe role.
Zdecydowanie tak.
Panie Piotrze, to ja w takim razie życzę tych ciekawych ról, nowych propozycji, no i trzymam kciuki za premierę Kochania na kredyt i w Londynie, i w Polsce, i później, żeby we wszystkich innych miastach poza Warszawą również Kochanie na kredyt spotykało się z ciepłym przyjęciem.
Nie dziękuję, żeby nie zapeszyć.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Ja również dziękuję.
A Państwu dziękuję za uwagę. Do zobaczenia już wkrótce podczas kolejnego wywiadu.